Lament wysokiego dygnitarza. W sekrecie, towarzyszu, powiem wam, nie bawią mnie idee już ogromne. W szwajcarskim banku małe konto mam, że o londyńskim nawet już nie wspomnę. Mieszkanko niezłe mam w Alei Róż, na szucha zaś rozkoszną garsonierę. Przed oknem luksusowy stoi wóz i wrastam już powoli w lepszą sferę. Małżonka z domu Blikle, damy wzór, kobieta piękna i niepospolita, co czwartek literacki u nas żur, na którym sama zbiera się elita. W Oksfordzie kształci się mój starszy syn, a młodszy jeździ konno i poluje. Radziwiłł Krzysztof bywa w domu mym i z lekka żonę moją emabluje. I nagle, proszę was, on robi wrzask, że ktoś do kogoś jakieś listy pisze. A cóż ja z tym wspólnego mogę mieć? Ja o tym wcale nie chcę słyszeć. Przez osi upór towarzysza G w kabałę niebywałą wpadam. Spotykam Leszka, wołam: Leszku, cześć, a on mi, proszę was, nie odpowiada. I w jakim, proszę was, powiedzcie mi, w jakim mnie on postawił położeniu? Mnie co do kota mówię cher ami, a ze Słonimskim jestem po imieniu. Że sam nie bywa, żonę klępę ma, że nikt nie pragnie znać go z lepszej sfery, ze złości na margines wciąż nas pcha, chce nas wyalienować do cholery. Ja służę partii już 20 lat i różnie, towarzyszu, tam bywało. Tu człowiek zarządzał, ówdzie troszkę kradł i nawet w nery się kopało. Lecz dziś, powiedzcie sami, kiedy ślad tych czasów już zaciera się w pamięci, człowiek z każdym w zgodzie żyć by rad, a on nam znowu zachachmęcił. Ach, po cóż robić taki wrzask i szum, jakbyśmy byli zagrożeni? A cóż mi zrobi literatów tłum, kiedy ja nagan mam w kieszeni? Rozumiem, że gdy któraś z łap niepowołanych sięga do koryta, to trzeba po tej łapie trach. Koryto dla nas jest i kwita. Lecz kiedy wszystkich trzyma się za pysk, gdy się jak bydło naród doi, to ja się pytam, jakiż on ma zysk, że poobraża gości moich? Ach, towarzyszu drogi, mówię wam, że się w tym wszystkim tylko nerwy zżera. Mieszkanko, towarzyszu, prima mam, ale paluszki lizać garsoniera.